Urodziłem się w Darłowie. No także właściwie od samego początku no, jestem jakby zżyty też z tym morzem.
A od ilu lat pracujesz już jako rybak?
No, będzie 28 lat. Także 28 lat w zawodzie.
Praktycznie całe życie, całe moje życie było związane z morzem, z racji tej, że urodziłem się w Darłowie, jestem urodzonym darłowianinem i ten kontakt, obcowanie z morzem był jak gdyby od początku.
Na zawód rybaka zdecydowałem się w dość młodym wieku, miałem wtedy 20 lat. Po części to jest tradycja rodzinna. Dziadek był rybakiem, tato, no i pociąg do morza.
Emocje są, tak? Mąż jak wypływa w morze, to zawsze człowiek ma taki ten lęk, żeby nic się nie stało, żeby szczęśliwie wrócili, tak? Żeby było wszystko dobrze, tak? Więc zawsze jest ta obawa, wiadomo, to jest morze, tak?
Sam kontakt z morzem sprawia mi przyjemność, tak? No czuję się tam taką otwartość, przestrzeń, nie czuję się zamknięty, z uwagi na to też nie mógłbym pracować gdzie indziej. W pracy rybaka, no ciekawe jest, jestem też szyprem, także szukam tych ryb i samo poszukiwania ławic, tak, później cieszenie się wynikami, czyli tą pełną ładownią, no to wszystko daje taką radość.
Jakbyś mógł opowiedzieć o projekcie, czyli jakby na czym ten projekt polega, jak się nazywa i co właściwie w tym projekcie robicie?
Nazwa i założenia projektu są jak gdyby zbieżne. No, sprzątamy utracony sprzęt oraz śmieci z Morza Bałtyckiego. I no, co robimy? <laughs> Robimy za pomocą odpowiednich narzędzi do poszukiwania przeznaczonych, ciągniemy je po dnie. No i w momencie, kiedy mamy jakieś zaczepy bądź już wiadomo, że są siatki, wyciągamy je, przekazujemy do utylizacji.
A jeszcze jakbyś mógł w sumie wytłumaczyć, w jaki sposób te sieci najczęściej się gubią? Czyli jak to jest, że wy w czasie połowów te sieci gubicie?
Przeważnie na zaczepach jakichś, tak? Powiedzmy na stare, stare wraki, kamienie, skały, tak, no są ostre i przy wyciąganiu po prostu pękają, tak, no bo nie można tego poderwać z dna, one są przyhaczone. No i wtedy pęka zestaw, no trzeba go brać od drugiej strony i zawsze jakaś tam część tej sieci już zostanie, bo już nie sposób jej jest wyciągnąć.
A co to są te utracone narzędzia połowowe?
Utracone narzędzia połowowe to są takie narzędzia, które zostają w morzu, kiedy rybak nie jest w stanie ich wyciągnąć. No, morze, jak wiemy, no, nie kieruje się jakimiś regułami. Pewne wydarzenia są takie, kiedy no, tracimy sprzęt. Zdarza się to na przykład, kiedy mogą nam się skrzyżować nasze sprzęty ze sprzętami naszych kolegów. Ktoś nie wiedząc, bądź nie mając możliwości związania tego sprzętu, przecina z jednej strony, przecina z drugiej strony i już rybak nie jest w stanie wyciągnąć tego sprzętu, który jest oznakowany bojami.
Ile do tej pory wyłowiliście odpadów?
W tej chwili będzie to gdzieś w granicach 3 ton. Niektóre odpady już zostały przekazane do utylizacji, niektóre jeszcze mamy na placu, składujemy i po prostu czekamy, aż się nazbiera większa ilość, żeby po prostu opłacało się firmie utylizacyjnej przyjechać i zabrać to.